W imieniu zarządu witam wszystkich. Nazywam się Rafał Jabłoński, jestem wiceprezesem K S Mydlice i będę mieć zaszczyt prowadzić dzisiejszy turniej Mydlice Cup. W imieniu wszystkich członków Klubu Sportowego Mydlice Dąbrowa Górnicza oraz współorganizatorów mam zaszczyt serdecznie powitać wszystkich zgromadzonych na pierwszym turnieju halowym dla dzieci organizowanym przez K S Mydlice. Dla nas jest to z pewnością niezwykłe wydarzenie, gdyż jeszcze kilka miesięcy temu nawet nie śniliśmy o tego typu wydarzeniach. Dziś Mydlice Cup staje się faktem i kontynuą. Witam serdecznie wszystkie przybyłe drużyny oraz trenerów, a także rodziców i wszystkich widzów. Szczególne podziękowania za przybycie chcielibyśmy skierować do Pani Minister Beaty Małeckiej-Libery, Pana posła Jerzego Borkowskiego, zastępcy naczelnika Wydziału Promocji Kultury i Sportu pana Zbigniewa Kałuży, wiceprzewodniczącego Rady Miasta pana Marka Węgrzynowicza, jednego ze współorganizatorów turnieju Mydlice Cup, Radnego Miasta Dąbrowa Górnicza oraz głównego sponsora K S Mydlice, pana Edwarda Bobera, Radnego Miasta Dąbrowa Górnicza, pana Kamila Debicha, Przewodniczącego Komisji Sportu, pana Grzegorza Kuśpiela, Serdeczne podziękowania należą się również naszym sponsorom, Urzędowi Miasta Dąbrowa Górnicza, firmie Edbo, pana Edwarda Bobera, Firmie Wiśniewski Pest Control pana Bogumiła Wiśniewskiego, Stowarzyszeniu T O M, Dąbrowskim Wodociągom Spółka z o o z panem Andrzejem Malinowskim na czele oraz naszemu partnerowi technicznemu firmie A P Sport pana Marcina Bojarskiego. Witamy również panią dyrektor Centrum Sportu i Rekreacji Dagmarę Nowicką, przewodniczącego Dąbrowskiego Forum Organizacji Pozarządowych pana Łukasza Kolbera, zastępcę dyrektora Pałacu Kultury Zagłębia pana Dawida Opycha oraz pana Konrada Migockiego. Jest nam bardzo miło powitać również przedstawicieli telewizji T O M, która jako patron medialny będzie nam towarzyszyć podczas całego turnieju, oraz telewizji Tempo. Należy podkreślić, że turniej Mydlice Cup nie odbyłby się, gdyby nie nieopisana pomoc jako współorganizatora Centrum Sportu i Rekreacji, Urzędu Miasta Dąbrowa Górnicza oraz pana Marka, Marka Weglinowicza, któremu oddaję teraz głos.
Dziękuję bardzo. Panie prezesie, pani minister, panie naczelniku, panie i panowie radni, szanowni państwo, drodzy piłkarze. Jest mi niezmiernie miło, że mogę współorganizować ten turniej, turniej piłkarski. Myślę, że dzisiaj, szanowni państwo, Dąbrowa Górnicza, jak również cała Polska ma takie możliwości, jakich nie mieliśmy my, nie miało moje pokolenie, gdzie my graliśmy w piłkę. Dzisiaj mamy piękne hale, mamy piękne obiekty, piękne boiska i tylko od nas zależy, od naszej kreatywności, czy będą takie turnieje, czy wśród tych młodych chłopaków w przyszłości na boiska Europy wybiegną Robert Lewandowski czy inni piłkarze. Dlatego mogę Państwu obiecać, że jest to nie pierwszy turniej, jest to pierwszy turniej halowy, ale na pewno nie ostatni, że będziemy chcieli kontynuować taką tradycję, żeby te turnieje stały się, wpisały się już w kalendarz imprez sportowych Dąbrowy Górniczej. No i cóż, życzę wszystkim sukcesów, e, wspaniałych osiągnięć, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Czy któryś z przybyłych chciałby zabrać głos?
Ja chciałam zabrać głos, bo chciałam serdecznie pogratulować organizatorom pomysłu. Uważam, że tego typu przedsięwzięcia, szczególnie jak tu widzę wśród takich młodych zawodników, są naprawdę bardzo cenne i warte wsparcia. I jestem przekonana, że tak jak Marku powiedziałeś, to nie są ostatnie zawody, ale to dopiero wszystko przed nami. Jestem zaskoczona Twoją wypowiedzią odnośnie tych pokoleń, bo ja Myślę, że jestem dużo starsza od Ciebie, ale uważam, że boiska, trzepaki, podwórka i wszystkie miejsca, gdzie gra się, gdzie da się kopać piłkę, to jest, to są te miejsca, które powinniśmy promować. Szanowni Państwo, znacie mnie doskonale, jestem dąbrowianką, zawsze zajmowałam się zdrowiem, ale teraz z tym zdrowiem zajmuję się w sposób szczególny. Właśnie nie chorobą, a zdrowiem. Dlatego aktywność fizyczna, ruch, walka z wszelkimi rodzajami patologii, otyłością, używkami, a więc także właśnie promowanie tego typu zawodów zawsze było i jest dla mnie ogromnie ważne. Dziękuję za zaproszenie. Życzę Wam wszystkim, wszystkim życzę wygranych i samych sukcesów.
Szanowni Państwo, ja jeszcze na sekundkę poprosiłem o mikrofon, ponieważ zapomniałem o jednej rzeczy. Muszę Państwu powiedzieć, że tak naprawdę pomysł zrodził się wśród klubu Mydlice, w mojej głowie, ale tak naprawdę pomysłodawcą jest jeden z rodziców, który siedzi tutaj na hali, który podszedł do mnie w grudniu. Tomek, pokaż się tutaj Państwu. Podszedł do mnie w grudniu i mówi: Marek, zróbmy jakiś, jakąś imprezę mikołajkową, jakiś turniej piłkarski dla młodych ludzi. No i tak się zrodził ten pomysł, podłapaliśmy go i później razem z prezesem kontynuowaliśmy to. I dzisiaj, i dzisiaj właśnie jest ten turniej, także już nie będę przedłużał. No cóż, bawmy się dobrze i niech rosną przyszli piłkarze. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Bardzo proszę.
Witam serdecznie. W imieniu własnym oraz prezydenta miasta chciałbym serdecznie podziękować za zaproszenie na organizowany turniej przez Klub Sportowy Mydlice. Pomagaliśmy również przy jego współorganizacji. Pozwolicie Państwo, że w imieniu Pana Prezydenta, który niestety ze względów na wykonywane obowiązki służbowe nie będzie mógł dzisiaj być z Wami, prosił mnie o odczytanie listu, który chciał przekazać na ręce zarządu stowarzyszenia, prezesa i wiceprezesa. Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie na rozgrywki piłkarskie organizowane przez Państwa klub. Cieszę się, że Państwa stowarzyszenie podejmuje inicjatywy, które sprzyjają rozwojowi młodzieży w naszym mieście. Ważne, że celem jest także uczczenie pięknego jubileuszu naszego miasta, stulecia nadania praw miejskich Dąbrowie Górniczej. Turniej Mydlice Cup dwa tysiące szesnaście to szansa dla młodych piłkarzy nie tylko na dobrą zabawę, ale i skonfrontowanie swoich umiejętności z przeciwnikami reprezentującymi różne poziomy gry. Sport, piłka nożna to kształtowanie charakteru, to radość i satysfakcja płynąca z osiąganych sukcesów zespołowych oraz pokonywania swoich słabości. Mamy nadzieję, że w przyszłości ci młodzi ludzie będą potrafili wykorzystać nabyte umiejętności w dalszej karierze i w życiu codziennym.
Wszystkim uczestnikom życzę udanych zawodów, gry zgodnie z duchem fair play. Jestem przekonany, że zarówno zawodnikom, kibicom i organizatorom turnieju dostarczy dawki pozytywnych sportowych emocji. Z wyrazami uznania prezydent miasta, pan Zbigniew Podraza. Ja również w imieniu własnym, jako przedstawiciel Wydziału Promocji Kultury i Sportu chciałbym również podziękować za zaproszenie i poinformować, że oprócz tych najmłodszych, gdzie drużyna K S Mydlice ma trzy drużyny młodzieżowe, mają również seniorów, czego im życzę również awansu do wyższej klasy rozgrywkowej w tym sezonie.
Dziękujemy serdecznie za ciepłe słowa. Jeśli ktoś chciałby jeszcze zabrać głos, bardzo proszę. Jeśli nie, myślę, że nadszedł czas, aby przedstawić aktorów dzisiejszego spektaklu. Orbita Bukowno, drużyna prowadzona przez trenerów Arkadiusza Głowackiego i Marcina Niklasa. Wielkie brawa. U K S Orzeł Konopiska trenera Michała Nowaka. Zagłębie Sosnowiec z trenerem Piotrem Grabowskim. Skra Częstochowa pod wodzą trenera Piotra Majskiego. Unia Wieluń Stary trenera Bartłomieja Cieślaka. M K S Zaborze Zabrze prowadzone przez trenera Dariusza Orłowskiego. I wreszcie drużyny gospodarzy, czyli K S Mydlice jeden, prowadzone przez trenerów Krzysztofa Masłowskiego i Łukasza Szymańskiego. Wielkie brawa dla naszych chłopców. K S Mydlice dwa reprezentuje zespół prowadzony przez trenerów, przez trenerów Michała Balcerka i Wojciecha Siłowskiego. Podczas odprawy trenerów odbyło się losowanie fazy grupowej. Jego wynik wygląda następująco. W grupie A zagrają K S Mydlice jeden, Unia Wieluń Stary, M K S Zaborze Zabrze i Orzeł Konopiska. W grupie B natomiast pojawią się K S Mydlice dwa, Skra Częstochowa, Orbita Bukowno i Zagłębie Sosnowiec. W meczu otwarcia zagrają przeciwko sobie K S Mydlice jeden oraz Unia Wieluń Stary. Mecze grup będą rozgrywane naprzemiennie. Po zakończeniu fazy grupowej przyjdzie czas na dłuższą przerwę, podczas której odbędzie się mecz pokazowy pomiędzy drużyną Żaków K S Mydlice a drużyną Żaków Przemszą Kradzionów. Następnie przystąpimy do meczów półfinałowych, po których toczyć się będą decydujące mecze o poszczególne miejsca w końcowej klasyfikacji. Nam pozostaje odsunąć się na bok i dać pole do popisu młodym piłkarzom. Imprezę nakręcać będzie dla nas D J Roka. Wielkie brawa. Cóż, zaczynamy niezapomniane widowisko.